Może baba na mnie ryczy, co uważy, wszystko zjem. Cały tydzień nic nie godą, siedza cicho swoje wiem. Wytrzymuję poniedziałek, wtorek, środa, trzymia pysk. Przyjdzie czwartek, potem piątek, a w sobota powiem pyrsk. Jada na ryby, jada na ryby, biera wędki, glizdy i zak. Choćby nie wiem co się działo, choćby się zawalił świat, jo w sobota pojada i tak. Jada na ryby, jada na ryby, biera wędki, glizdy i zak. No i małe pół literka, jakby czasem przyszł smak, bo w sobota pojada i tak. Snom kopruchy jak sto diobów, ryba bierze albo nie, a jo siedza, rzek jest happy całą noc i całki dzień. Czasem zrzymna się i wtedy złoto rybka mi się śni. Tako wielko, tako tusto jak od mojej baby żyć. Jada na ryby, jada na ryby, biera wędki, glizdy i zak. Choćby nie wiem co się działo, choćby się zawalił świat, jo w sobota pojada i tak. Jada na ryby, jada na ryby, biera wędki, glizdy i zak.
Pyle, pyle. Pyle, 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 pyle.
No i małe pół literka jakby czasem.
Dobra, jest akcja. Pierwsza sztuka. A, wo...
Ostatni, ostatnio zarzucił i pierwsze branie.
Ale ładnie, ładnie odjechał. I co, jak się ciągnie?
Ciężko.
Ciężki? Dobrze, tu mamy kamień. Chodź tutaj. Do kamienia. Ty, jedzie druga!
Wyciągaj.
To jest... E, e, ściągnął ci ten, zaplątał się.
Zaplątał się, nie?
Poszedł w drugi zestaw. Musisz, Wojtek, y, off.
No. <laughs>
Yeah.
No, niestety.
Dobrze, to kamyczek jest tak fajnie. Pas...
Tamten żyga żyłka, nie to.
Ty, a co to jest? Aha, to jest...
Drugi zestaw.
Dobra, dawaj, naciągaj, to ja go ten. Ja tu odplączę go. Weź mi, albo pod wędką mu weź. Przejdź pod wędką.
Weź pod wędką przejść.
No, musisz pod wędką.
No nie, no zobacz. W drugą stronę, w drugą stronę. I, te, i teraz nade mną. O.
No i teraz wyciągaj. Ciągaj, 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 bo go zaplączę znowu. O, gita. E, bajka. No i co? No wyciągaj go, Wojtek.
Kurwa, patrz, co się z wędką, chłopie, dzieje.
Ty, ale ty nie klnij, bo będziesz na wizji, człowieku.
Ładny.
No dobra, ale niech się uspokoi.
Nie takie wiesz, to nie jest dwa kilo chyba.
No to będzie z trzy, dwa i pół.
No, ładnie.
Dwa i pół.
No.
Co, bierzemy tego do domu?
To ja go nie mogę z dna wyciągnąć.
No, woda się gotuje. No. Powoli, powoli, nie, nie spiesz się, niech się zmęczy trochę.
Nie, muszę na czekanie wziąć, bo nie...
A macie matę? Nie macie maty.
Ja nie brałem. O, ładny. Piękny karp, ja pierdolę.
Da. Łeb w mordę.
Uuu, panie.
Widziałeś to? O ja pierdolę, o Jezu.
Gratki, kurwa. Piękny.
<laughs> Ale ciężko szedł, jechaniec.
Matko boska. Matko boska.
Weź go od wody. Weź daj od wody go.
No dawajcie, fotka i, i do wody z powrotem go. No, Wojtek, ja cię za ciebie nie będę tego odczepiał.
Gratulacje, Wojtuś.
Dawaj, dawaj. Ja tylko ci pomogę wyciągnąć.
Yy, głębokość zapał?
Wojtek nie wie, co zrobić. Głęboko zapał. Dawaj, dawaj. Ale sztuczka. Zrobię fotkę.
Ile powinno?
Ja mu włoży tutaj do buzi. O, powiedz A. Tu jest. Przecież on nie gryzie, nie?
No ale po co no dobrze wkładał łapy?
<laughs> Ale piękny, ale piękny. No i dobra, gitara. No.
Jada na ryby, jada na ryby, biera wędki, glizdy i zak. Choćby nie wiem co się działo, choćby się zawalił świat, jo sobota pojada i tak.
Nie ma ryby tutaj. Pierwsza sztuka. Płyń. Teraz do mnie. Poproszę teraz do mnie raz. Dziękuję. Dobra. Ale mimo wszystko gratulacje. Ale ja sobie idę w tamtą stronę.
Ale go
Dobra. Zwijamy manetki i idziemy na koniec jeziora.
No. Chyba do brzegu idzie.
No tnij go.
Podkreśl trochę delikatnie żyłkę.
Idzie, idzie. Popuszczać.
Może być. Nie wiem.
Tnij. Jest? Nie ma. Jak wygląda twarz rozczarowanego człowieka?
O tak.
No to jest to, to co u mnie. Niby ciągnie.
No, jesteśmy nad stawami. Nad stawami hodowlanymi w Kluczewie za Stargardem. Parę kilometrów. Fajne stawy, ciekawe. Płytkie, nie są za głębokie, tu jest do jeden przecinek cztery metra. Ale są duże sztuki, jak widzieliście. Karpie do dwunastu kilo. Można tutaj sobie szarpnąć. Także dzisiaj mamy czternasty styczeń albo piętnasty. Czwartek ogólnie. No i powiem wam, że były trzy odjazdy, ale złapały za ten, za pelety i wypuściły. Jeden, jeden odjazd był co brata na samym początku. No i skuteczny. Karp po, powyżej, to chyba było powyżej pięciu kilo. Nie, nie ten, nie ważyliśmy, bo, bo po prostu nie mam wagi. I, i tak to wyszło. Ale naprawdę fajna rybka. A u mnie na razie cisza. Mamy pierwszą godzinę. Może coś jeszcze szarpnie się.
Wierzę ci! Następnym razem.
Już to chuj, tak.
Wyłożę żyłkę, bo ci świeci jak się podniesie.
No, było widać było. Ja, była taka jasna, nie?
Ale reakcję ma, nie?
No, poczekaj, ty, what the fuck? What the fuck?
A to jest sama żyłka.
Co? Właśnie wyczułem, tak sztywna taka tutaj czasami.
Ale zobacz, najlepsze odjazdy były rano, nie? Do dwunastej, nie? Teraz cisza. No ale fajnie walczy, o.
Powiem ci, że dzieciaki by się bawiły, kurwa, jakby pozwolił.
Trzeba się spytać.
Ale ale krzyżóweczka. No, trójkę tak ona, ona tak by pracowała chłopie, kurwa, patrz.
Już to.
O, elegancki.
Taka, a krzyżówka to
No.
Piękny.
Ty ładny ten.
No ten taki ładniejszy, większejszy. Ale on jak się zgina sztywno, nie? Jaki silny.
No, same się zdjęło i najwięcej się nie tego.
Halo, halo. Halo, halo. O. O. Ło. Ty, ten, ten większy. Ale fajnie idzie.
Fajnie idzie, pięknie. Mały. Ale piękny. Jaki piękny kolorek. Piękny karpik. Połowa stycznia i karpiki ładnie jadą. No kurczę, jak ja wziąłem wędkę, to nie biorą. To jest jakaś klątwa.
Siedzi?
O, duża, to tak będzie z dziesięć kilo. Bo nie mogę podnieść wędki, wiesz? Patrz, aż bąbel zrobił. Ba, o, ty, ale idzie. Ty, o, o kurde, fajnie.
Ale walczą, nie? No one silne są.
Ty, fajnie idzie, naprawdę. Kurde, jaki silny. Na taki mały, wiesz co, jakby taki był dziesięć kilo, taki, bo to jest dziki, można powiedzieć. Pak, idzie, salto.
W sumie są dzikie, no bo nie są kute, nie?
No, to się mi tak wydaje. No, wątek! No właśnie. Piękny. Żeby nie było, że nie zapałem w tym roku już. Karpika. Opa. Fajnie idzie. Taki mały, powiem ci, ale tak fajnie.
Podbiera, bo szkoda, szkoda ryby, kurwa.
Fajnie, fajnie. Malutki. Opa, chodź tu, chłopaku. Ty, chciałbyś takiego złapać na jeziorze?
Ale zajebisty.
No ba, nie? Piękny. Budzi, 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 budzi.
Masz tutaj te.
Daj mi, daj mi, daj, daj.
Ej, to nie jest sprawiedliwe.
Co? Ty...
Oddaj mi teraz wędkę, bo kurwa...
<laughs> Chciałbyś wędkę?
Trzymaj.
<laughs> Ty, powiem ci tak, za dwie dychy.
Teraz muszę ja złapać małego.
<laughs> Trzymaj wędkę. Masz, teraz ty sobie złap. Złap.
<laughs> Teraz no. No to będzie kurwa niesprawiedliwe.
Puszczamy bestię. Ale ty, zrób mi zdjęcie z nim. On waży z dziesięć kilo. Ale piękny.
Jak go w Photoshopie obrobisz, to...
No, idziesz? Ale poszedł pięknie. Mm. Ale bestia. Yeah! Woo!
I rybka zaliczona.
No, nie chcę piwa, co ty człowieku. No i dobra, teraz Wojtek. Akcja desperacka. Nie taki, to chociaż taki. <laughs>
Nieważne, nieważne.
Chociaż kroczek, nie?
Ale nie rzuciłeś w te miejsce, to trzeba. Bardziej w prawo i troszeczkę dalej. <laughs> Żartuję, dobrze jest.
Nie gwiazdosz.
Ja tutaj jakoś rzucałem zanętę. Jeszcze podrzucę. One przyjdą trochę. Trochę więcej wody. Jak się tutaj wteguje. Upa.
Na krzyżu stań.
No, widzę tu krzyż.
Fajnie krzywu. <laughs>
O, jest branie.
Co ty gadasz?
No.
Łoparnie, łopanie, ale tu będziesz teraz sztuk nałapajemy. Ty. A tamten majster siedzi i nic nie złapał jeszcze. <laughs> O kurde, za dużo wody.
Za dużo wody.
<laughs>
Oglądasz ten? Szkołę druciarstwa?
Nie.
Bardzo dobra robota. <laughs> Luks, panie.
To podsypiemy, to już ci przestaną brać.
Zaraz to będzie kurwa.
Ostatnio robił ten rozrusznik. Yy...
Wyrzuć to wszystko już.
Słyszysz?
Nie, zostawimy to, no.
Ostatnio robił rozrusznik B M C, nie?
No.
Bo nie chciałem mu odpalać. Zawieszał się tak jakby. Wyciągnął rozrusznik, kupił nowe, nowe szczotki, wszystko, nie? Rozłożył, <laughs> nie mógł złożyć, bo mu tam płytki chodzi, nie? Wziął flexa, <laughs> poszlifował, kurwa, i chodzi.
<laughs>
Nie mógł go do kupy zbić tam, wiesz, nie?
No, no.
Bierze ci.
Młotkiem człowieku, kurwa, ale <laughs> ponapierdalał wszystko.
I patrz, na... O, ty, ty wariat trzyma, ciągnie.
Nie, nie robi krok?
Ja bym już, już bym ciął, ale panie ma. Idę na bezpieczną odległość.
Skacze na ręce.
<laughs> Jakie spojrzenie. Ja ci nic nie mówiłem, to, to ty trzymasz wędkę, nie ja. Ha! Ale miałeś...
Ale złość.
Ty widziałeś to szarpnięcie? <laughs> Fajnie się ciągnie, takie małe.
Silne są, nie?
Malutkie, ale fajnie się ciągnie.
Małe, ale...
Dawaj, łopa. Łopa Panganstal.
Ty, ale jaki jest ciemny mocno.
Piękny kolorek ma, no, bo to są bardzo dobre wody.
No.
We, zrób mu zdjęcie z nim.
Do plecaka.
Zrobić ci... Wojtek, dawaj fotkę.
Nie, nie, nie rób się. Albo daj go w jedną łapę.
Dawaj, przynajmniej jedno. <laughs> No, no to kończymy dzisiejszy spontan. Tak w sumie z dnia na dzień podjęliśmy decyzję, żeby przyjechać sobie na jeden dzień tutaj. Właśnie Wojtek mówił, że to taki znajomy i ma takie stawy, stawiki fajne, jak widzicie. Naprawdę przyjemna atmosfera, fajnie to wygląda. Tutaj mamy malutkie takie do pół kilo, kilo. Tam mamy później staw półtore do kilo do półtore. I tutaj mamy do trzynastu i więcej karpiki, także yy, jest potencjał. Dzisiaj mieliśmy jedną sztukę, tak jak widzieliście, brat złapał sobie ponad piąteczkę, nie ważyliśmy. No i tyle z dzisiejszego połowu. Na pewno wrócimy tu chyba w niedzielę. Dzisiaj jest czwartek. Zrobiliśmy sobie naprawdę taki wolny dzień. Piękna pogoda, zero wiatru, deszczu, nic co maje. Super. No my połowiliśmy malutkich parę sztuk. Chociaż tyle. Pierwsza ryba w tym roku. Karp bierze. Styczeń mamy, więc e, zachęcam też wszystkich tutaj, żeby można, żeby przyjechali. Warto połapać sobie nawet z rodzinką. Ja tu przyjadę pewnie w niedzielę z, z dzieciakami. Można sobie grillka rozpalić. Nawet domek jest w razie, żeby ktoś chciał na dłużej, na dwa trzy dni. Także polecam. Ryba jest ciekawa. Karaś, lin, szczupak. Duży szczupak jest tu ponad pięć kilo. Trzeba go wyciągnąć. Jest zalecenie wyciągnąć przez właściciela. Karp, karp. Tu chyba karp szesnastka, chyba największy. Także jest ryba. Karaś, karaś tu dwa trzy kilo. Lin potężny też ponoć jest. Nie zapaliśmy, ale mam nadzieję, że złapiemy i pokażemy. To trzymajcie się, hej. Tyle z dzisiejszego spontanu. Może następny też taki zrobię fajny. Hej.